Magik był bardzo dobry. Niesamowite rzeczy robił. Tyle, że bym musiała długo kręcić, więc nie kręciłam. Ale nie robił rzeczy tylko z chusteczkami, ale inne niesamowite też. Naprawdę. Tylko podziwiać takie zdolności. Stres. Idziemy zobaczyć do sklepu, jakie winka tutaj mają. Z tych trzech, które próbowaliśmy, najbardziej smakowało mi rosé. Świeczki o bardzo ciekawym zapachu. Francuskiej bagietki. Vanilla Tobacco Bourbon.
Tu jest to słynne wino lodowe z Niagary. Ja jeszcze mam w domu kolekcję w piwnicy kilku butelek. Jest pyszne, ale w małych ilościach. Bardzo dobre z lodami i z szampanem. I miśki się upijają. Przemieszczamy się. Teraz jedziemy, zdaje się, do miasteczka Niagara on the Lake, czyli Niagara nad jeziorem. Do pubu. Jakie domki są, zobaczcie. No, dawno nie byłam w Niagarze on the Lake. Chyba to był październik 2021. Nie wiem, czy widzieliście moje filmiki stamtąd. Była przepiękna pogoda. Wybrałam się na noc do hotelu nad Niagarę i w drodze powrotnej zajechałam właśnie do Niagara on the Lake. Tu jest bardzo dużo tych różnych winiarni oczywiście w tej części, więc są różne tablice informacyjne, gdzie do której. Sklep z alkoholem. Już kiedyś wspominałam, że w Ontario alkohol raczej można kupić tylko w takich sklepach rządowych, chociaż teraz już wina i piwa można też kupić w supermarketach niektórych.
McDonald's taki stylowy, zrobiony na stary. Tutaj firma, która sprzedaje orzeszki ziemne. No i winnice. Tych winnic tutaj jest teraz setki. Oni mają tutaj mikroklimat, więc są bardzo dobre warunki sprzyjające winogronom. Tu jest ten piękny Prince of Wales Hotel. Już go kiedyś pokazywałam. Nigdy nie byłam właśnie tutaj taką wczesną wiosną. Świetny jest ten hotel. No i teraz jesteśmy w pubie, już udekorowanym na St. Patrick's. Widzieliście kiedyś ogórki? Tu są ogórki takie w occie i one są obsmażane w głębokim tłuszczu.
Like, you know how sometimes it's the texture with seafood?
Moje koleżanki i kolega z pracy. Powiem wam, że mój nowy boss jest takim świetnym facetem, że wszyscy go tutaj w tej firmie uwielbiają i chyba nie ma lepszego bossa. Teraz nawet jak przyszliśmy do pubu, to on mówi: zapłacę za wszystkich drinki. Każdy zamówił i już miał płacić. On mówi: nie, nie, ja wezmę za wszystkie drinki, wam zapłacę. Czyli to było dodatkowo jeszcze do tego, co nam zorganizował. Zobaczcie, jaki Chevy tutaj stoi. My idziemy do autobusu. Tam jest specjalny parking dla autobusów, bo do miasta autobusy nie wjeżdżają. Więc w tym mieście charakter jego jest zachowany i nie ma żadnych McDonaldów czy tego typu innych nowoczesnych przybytków. Wszystko ma wyglądać mniej więcej tak, jak wyglądało kiedyś. Już kiedyś zresztą o tym mówiłam. Jak chcecie zobaczyć filmik, jak to miasto wygląda jesienią, to zapraszam. Ale powiedzcie mi, kto z Was zna danie typu ogórki konserwowe w panierce smażone na głębokim tłuszczu. Dajcie mi znać koniecznie, czy znacie. Właśnie mi się wydawało, że to jest kościół katolicki. Tu co roku jesienią też mają festiwal teatralny. Jeszcze nam dali jedzenie w autobusie.
Super. You are too much. You are just too much. Zobaczcie, jeszcze prezenty nam daje na koniec. Wszystko zorganizował, za wszystko zapłacił, jeszcze nam daje wino. Ten nasz boss to jest po prostu niesamowity. Jego żona zawsze robi balony na różne okazje, także mamy tutaj jeszcze z walentynek. Wino Czarny Kot dostałam w prezencie, proszę bardzo. I czarny kot tu przyszedł, bardziej szary niż czarny. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Jose? Poszedł już, czy jeszcze jest? Kto tutaj przyszedł w ten śnieżny dzień? Twoja miska jest cała zasypana tutaj pod śniegiem. Ty biedaczku. Ty gadułka co? No zobacz, choziaczek jest. Tak zimno, a dzióbek jest. Zobacz, jak przyszedł. Już damy coś jeść, już. Kurczę, naprawdę zimno, jest -6.
No wcina, wcina, wcina gadułka, tak. Dostał puszkę z sosem. Zaraz mu ten sos zamarznie na tym śniegu. Nie, Mączka. Tak, gadułek. Dlatego gadułka ma na imię tak. Zobaczcie. Zobaczcie. Wokalny kotek.